Bum! Zadanie zaliczone. Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. To jest końcówka poprzedniego, no znaczy nie końcówka. Jestem pod koniec poprzedniego odcinka. To miałem zrobić pod koniec poprzedniego odcinka, ale zrobiłem teraz. Więc w sumie to nie jest zbyt ważne. Intro.
Zombie Apocalypse.
I robimy w tym momencie jedną z fajniejszych rzeczy. Otóż wiecie co? Zamienimy sobie drużyny tylko. Z jednego prostego względu, że chcę mieć... Wiem, że to praktycznie nie gra roli, ale chcę mieć jakby moc po mojej stronie, po stronie zombie, czyli po stronie wylosowania dziadka, którego bym bardzo, bardzo chciał. Naprawdę mega bym chciał wylosować dziadka. Mamy 520 tysięcy monet do rozdania, znaczy do rozdania, do rozlosowania i kurczę, Mati, mam przeczucie, że będzie dziadek. Mam przeczucie. Mam przeczucie. Oczywiście nie będziemy otwierać tylko tych paków, tylko te za 35 także. Jest inżynier. Inżynier mówi, że jest bardzo rzadki, bo inżynier chodzi z głośnikiem. I tyle. Technik dźwięku to się nazywa. Technik dźwięku. Fantastycznie. My sobie te postacie oczywiście będziemy przez kolejne odcinki testować, ale to tyle. Wstecz. Robimy tak, że będę otwierał to, to i to. I to będzie tak, wiecie, jakby po kolei. Czyli to, to, to. A co tutaj jest to? Zawiera 7 przedmiotów. W środku na pewno znajdziesz co najmniej jeden bardzo rzadki przedmiot i masz ogromną szansę na zdobycie bardzo rzadkiej postaci. Tutaj. A weźmy to, otwórzmy, tylko tak w ramach one more time. 7 przedmiotów. No. <gasps> Wiecie, co mi się dropi? Czy wy macie w tym momencie pojęcie, co mi się dropi? Nowy pirat mi się dropi. Po prostu. Już jestem co najmniej szczęśliwy, bo już jest co najmniej dobrze. Co tu mamy? Naklejka postaci. Broń do pirata, do tego płonącego, tylko że płonącego, kurczę, Mati nie ma. Może można dać do innego. Nevermind, nie wiem, zobaczycie. Zombie z gazetą, srebrne kręcone, bokobrody, malowana opaska na oczy, czy też bot rakietowy. Ej, spodobał mi się ten pak. Otwórzmy go jeszcze raz i zobaczmy, co w tym momencie wypadnie.
Boom! Żołnierz nowy się dropi. Ten pak nie jest taki zły, bo on jest całkiem spoko. Serio. Tu rzadki żołnierz mi się dropi. Fajna broń, podoba mi się, autentycznie. Rzadko, bardzo rzadkie. Futro z tygrysa. Hej, to na broń nakładka, najlepsza maska na piszutera. Fantastycznie, bardzo rzadki. Pospolity, gęsta broda, farba do twarzy obcych, czy też samoożywienie, czy też bong choy, po prostu pospolity. <clears throat> No to dobra, teraz to, to, to i później zostańmy przy tym, bo mi się to podoba. Teraz od roślin. Bang! I w sumie... Nowa róża się dropi. Po pierwsze, że się dropi kukurydz, po drugie, że się dropi nowa róża, która może być całkiem przyjemną sprawą. Zbierz wszystkie 5 naklejek, odblokować no super. Żarówki, części ciała. Zmieniaj części ciała swoich roślin. Chwast z dynią, doniczkowy golf, czy też maska medyczna, czy też samoożywienie. Okej, wstecz. Teraz od zombie. Come on! Uwaga. Dropi się żołnierz, fantastycznie. Okej, oni się dropią. Tylko że w sumie jak się dropią i tutaj, to mogliby się dropić w tamtej skrzyni. Nie wiem, to jest bardzo podobne są te skrzynie. Zbierz wszystkie, inżynier, czy też ten. Może byśmy przyatakowali faktycznie zombiaki, ale ja bym bardziej wolał, niech mi się dropi dziadek. Serio. Pirat, dokładnie. Można użyć, aby zmienić wygląd twojej postaci. Fantastyczne. Bot rakietowy, co to jest? Poczwórne denka. Super, stary, to do czytania i do, nie wiem, śpiewania. Srebrny, odkrzlony ludzik. Hihi, taka czapa czołgisty. To ruski takie coś miałem. No, nie wiem, czy wie, ale miałem. To co, nie losujmy sobie tutaj postaci. Wiecie, to jest tak, nie ma takiej zabawy przy tej postaci. Może jeszcze jedną, ale to stwierdzę za chwilę. Dajcie to. Spodoba mi się ten pak. I pum! I co my tu mamy? Super bohater. Też się dropi. Rzadki. Kurczę, zobaczcie, ile zaczęło się dropić, ile tych postaci się stąd zaczęło dropić. Ja nie wiem, kto tam zostanie do zwykłych. Bo jeśli tu zaczyna się chyba dropić, to nie może wypaść cała postać tam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bardzo rzadkie. Boska twarz. Chwast w wazonie 5 razy. Niebieska fala, to jest chyba mrożące coś. Przedmiot do użycia. Podłamacz. Złota szpiczasta maska. Czy też różowa bandana. Bla, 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 bla. Ej, ale gro kochana, ja się pytam, gdzie jest dziadek? Czy to jest takie trudne dać mi nowego pirata? Przynajmniej części do niego. Więcej. <laughs> Naukowiec. Kurczę, ale się ich zaczęło dużo dropić. To słuchajcie, wszystkie postaci dojdą do czwartego poziomu dropienia i później wszystkie dostanę naraz. I to będzie co najmniej przyjemnie ciekawe.
Zbierz wszystkie 5 naklejek, odblokować, no to wiemy. Zombie w trumnie, czarno-białe pasy to jest na broń. Tu jest roborekin, to jest nakładka, tak? Rzadkie wybuchowe impy. Bim! Twarzowe małże, serio, super, do łysolca. A łysolec mi nie chce wyskoczyć. Brudka z kokardą. Dobra, to może w ramach szukania szczęścia. Tap tutaj? Nie wiem, dobra, dajmy. Ostatnia, bo szkoda mi trochę tych mońców. Tak! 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 W taki sposób to działa. Fantastycznie. Jestem przeszczęśliwy. Czyli w taki sposób to działa, bo zobaczcie, mieliśmy jedną tak jakby naklejkę do tego pirata i przez to, że mieliśmy jedną naklejkę do pirata, to nam dało 4 plus jedną do nowej postaci, czyli spoko to działa, okej. Ja pierdziut, mam pirata. <laughs> Mam! O to chodziło, a ja sobie aż muszę wyjść i go zobaczyć. Ja muszę zobaczyć, po prostu muszę. To nie ma innej opcji. Muszę, dawaj. Idziemy. Mam pirata, nareszcie, fantastyczna gra, kocham cię. Super. Zdolności. Dobra, zdolności tam nieważne, ulepszenia też nic nie mam, ale jesteś kolejnym jakby... Korony ci nie dam, wiesz co? Korony ci nie dam, bo... Nie, pokażcie skórkę broni. Aha, to jest to, ale to broń przecież... Aha, bo to już jakby nie była broń, tylko skórka do kapitana. Dobra, nieważne. Pokaż mi go, chcę opuścić. Mam już swojego. Nie no, git! O to chodziło. Nie strzelaj po swoim. Hehehe. Super. Może nie będzie tak efektywny jak tamten, bo on strzela tak trochę opadająca jest ten strzał, czy nie? Nie, nie jest opadający. Strzela tak jak tamten poprzedni, więc fantastycznie. Jestem przeszczęśliwy, mam dziadka! Idziemy dalej. Może nie, postać już wylosowaliśmy dwie, wystarczy, teraz sobie tutaj będziemy kombinować, bo przynajmniej dodatki dostanę, a też byśmy mogli tutaj. Tempo 5 w użytku znajdziesz na pewno co najmniej jeden niepospolity przedmiot. Tutaj jest pakiet sługusów. Moglibyśmy trochę tych pakietów sługusów pootwierać, to na pewno będzie pomocne. Przynajmniej tak, słuchajcie, może z 10 to wydamy 25. Samożywienie, burzowa trzcina, zombie z wiadrem, pachołkowe zombie, karambot, wstecz, dawaj kolejnych. <clears throat> Żeby wiecie, trochę jednak zapełnić sobie. Uzdrawiający kwiat, chwast, bot, działko, ponowna próba. W sumie tutaj nie będzie nic fantastycznego, tak jak myślę, ale zawsze możemy ciut pootwierać. Wybuchowy imp bardzo rzadki. Ja, samoożywienie. Gwiazdek nie ma w tej części, a to smutek. Otwieramy to.
Znowu postać. Już mam 3. I tyle odblokowanych innych części, że to masakra. Hokeistę dostaliśmy. Tu się nam dropi nowy żołnierz, fantastycznie. Okulary przechodnia, bardzo rzadkie. Dodatek można użyć, aby zmienić wygląd twojej postaci. Co to? Serowa głowa, uhuhu. Ciekawie to musi wyglądać. Szczególnie te twoje zęby są ciekawe. Brukowa kozia brudka. Ej, fajnie, podoba mi się, powiem wam szczerze. Tak się zastanawiam, może by zostawić te 100 tysięcy na kolejny odcinek, na początek kolejnego odcinka. Co wy na to? To nie jest głupi pomysł. Wiem, że pack opening może nie był z tych 500, albo dobra, będzie z 500. Będzie. Będzie. Albo nie będzie. Żartowałem. Jestem niedobry. Ale słuchajcie, za to tak jakby kolejny odcinek dostajecie od razu. On już najprawdopodobniej jest. Słuchajcie, tak jak czasem się zdarza, że wrzucam dwa od razu, to kolejny odcinek już jest. Na pewno go dostaliście jeden po drugim, przynajmniej taką mam nadzieję. I zapraszam was na ten już kolejny. Dootwieramy sobie 100 tysięcy, a przy okazji zagramy już na multi i przetestujemy nowe postaci, więc bardzo, bardzo serdecznie was zapraszam. Trzymajcie się teraz. Miłego dnia wam życzę. No, kolejny odcinek, więc się nie żegnamy, więc będziemy się widzieć. Ale wszystko, co macie w opisie, możecie kliknąć w sumie potem. Teraz to tyle. Miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.